Dzień dobry, witam. Mam na imię Kamila i dziś chciałabym pokazać Wam kawę z portugalskiej palarni Ducafe Arabica. Jak sama nazwa wskazuje, w środku znajdziecie Państwo 100% arabikę, pochodzącą w większości z Brazylii. To, co tę kawę cechuje, to wysoka naturalna słodycz i bardzo delikatna goryczka na finiszu. Natomiast to, co ja w tej kawie lubię najbardziej, to bardzo przyjemny owocowy aromat, idący w stronę limonki czy pomarańczy. Korzystając z tego, że Ducafe Arabica jest bardzo łagodna i przyjemna, a zbliża nam się sezon letni, chciałabym pokazać Wam, jak za pomocą tych ziaren przygotować czarną kawę na zimno. Za moment przygotujemy razem nic innego jak cold brew. Tylko co to jest? Pewnie się zastanawiacie. Cold brew to nic innego jak czarna kawa parzona za pomocą zimnej wody. Żeby taką kawę przygotować, potrzebuję 30 gramów grubo zmielonej kawy. Grubo zmielona, mam na myśli grubość podobną do gruboziarnistej soli. Kawę mam w środku. Dodaję pół litra zimnej, no w temperaturze pokojowej wody, koniecznie przefiltrowanej. Do przygotowania mojego cold brew używam dziś specjalnej butelki, która w wylewce ma bardzo drobne sitko. Natomiast Wy możecie zrobić to chociażby w słoiku i później przefiltrować taki napar przez filtr papierowy. Zamykam butelkę. Przygotowany w ten sposób cold brew zostaje na 12 godzin w temperaturze pokojowej i wtedy nasz napar będzie gotowy. Kochani, po 12 godzinach nasze cold brew jest gotowe. Nie pozostaje nam nic innego, jak przygotować sobie szkło. Do wysokiej szklanki wrzucam kilka kostek lodu. Ja bardzo lubię cold brew z limonką albo plastrem cytryny, więc Wam też tak rekomenduję. Cold brew przed przelaniem warto pomieszać. Nasze cold brew jest gotowe do picia. Podsumowując, Ducafe polecam wszystkim tym, którym nie przeszkadza delikatna kwasowość w kawie, którzy lubią łagodniejsze smaki, albo tym, którzy po prostu na gorące dni mają ochotę przygotować sobie cold brew. Ducafe możecie kupić na sklepkawa.pl, tak samo jak inne kawy tej palarni. Bardzo dziękuję.